Czy ten świat teraz, co my go oglądamy, to jest koniec cywilizacji?
Nie.
Dobrze. A nie masz wrażenia, że jednak jest taki schyłek?
Że schyłek, tak, to znaczy ja uważam, że jest koniec czegoś jednego, czegoś konkretnego. I tak, uważam.
I jak wiadomo, do ciepłego powiewu epoki schyłku pasuje czarna kawa, <laughs> więc można postawić mi kawę. Dziękuję bardzo, Miłka Malzahn.
Jedną z ważniejszych części są warsztaty i w tym roku proponujesz przyjrzenie się temu, jak może brzmieć podcast.
To jest propozycja spotkania z dźwiękiem. W ogóle teraz jest taki czas, że wyczuwamy szczerość w głosie. Badania naukowe mówią o tym, że można nas oszukać wizualnie, ale brzmieniowo już jest dużo trudniej, więc będziemy poszukiwać tej szczerości w tych opowieściach, które mamy dla innych. To jest cudowna przygoda, więc mam nadzieję, że przyjdą ludzie, którzy zaczynają, albo przyjdą ludzie, którzy już są po kilku odcinkach, ale jeszcze nie wiedzą, jak to może dalej pójść. Zajmiemy się sprzętem, zajmiemy się technologią. Fantastyczną epokę mamy, w której można sobie zorganizować własne studio na własnym niedużym biurku. Ja się szalenie cieszę, bo zaczynałam w momencie, gdy to było nie do wyobrażenia, a teraz to jest bułka z masłem. I o tym będę chciała opowiedzieć i będziemy próbować też, jak tę bułkę skleić, żeby była strawna, żeby to był piękny, fajny, osobisty, szczery podcast. Istnienie. Istnienie w całości składa się tylko i jedynie z istnień poszczególnych.
To są trzy dni podcastowe, czwartek, piątek i sobota. Czy to jest ciągłość?
Z organizatorami postanowiliśmy, że te warsztaty będą jednak ciągłością dla niezbyt dużej grupy osób, żeby można było naprawdę popracować nad tymi pomysłami, z którymi ludzie do nas przyjdą. Mamy kilka stanowisk, na których będzie można sobie pomontować, ale też oczywiście każdy ma telefon i jestem w stanie poprowadzić taką podcastową instrukcję dla tych, którzy zaczynają i chcą zostać przy montowaniu i nagrywaniu telefonem. Da się, można potem kilka sztuczek zrobić, żeby to brzmiało przyzwoicie. Dlatego bardzo bym się cieszyła, gdyby przyszli ludzie wytrwali, ciekawi tego, co może przynieść brzmienie. Wiatr, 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 wiatr.
To będzie bardzo muzyczny wschód kultury i ty będziesz częścią tego wschodu kultury.
W zasadzie to jest koncert, na którym nie zaśpiewam. A to dlatego, że będę prezentować swój podcast, Dziennik Zmian, tak się nazywa. Polega na tym, że odcinki są literaturą. Ja nie opowiadam o literaturze, nie recenzuję. Nie jest to jakaś taka narracja typowo podcastowa, ale z dźwięków, z dopowiedzeń, z własnej narracji, z tego, co nagram w świecie, z ludźmi, czasem bez ludzi, buduję takie wiersze trochę. Ten podcast ewoluował, ale na samym początku były to stricte wiersze, takie wypowiedzi do ludzi.
Jakoś zrymowane albo nie włożone w takie poetyckie ramy. I to się dało przełożyć na scenę, więc się szalenie cieszę. Współpracuję z różnymi muzykami, teraz z Rafałem Boniśniakiem i z jego trio, który będzie jechał hen spod Biecza, ale ponieważ lata temu wspólnie graliśmy, on jest fantastycznym jazzmenem, jest perkusistą, który czuje rytm, to w ten sposób pomyślane teksty zrytmizowane, które melorecytuję, opowiadam, rozmawiam też z publicznością, robią to wrażenie dodatkowe podcastu, który wychodzi do ludzi w jeszcze inny sposób niż poprzez pliki audio.
Dusza nasza jest małym wszechświatem. Dusza nasza jest małym wszechświatem, małym zegarkiem wśród olbrzymiego zegara. I tylko dlatego odczuwamy zjawiska natury, pojmujemy je i czujemy.
Ja mam nadzieję, że to słychać, że to jest literatura, chociaż czasem ludzie pytają mnie, a może masz coś o poezji? A ja uparcie twierdzę, że to jest poezja, ponieważ świat dźwięku, jeżeli się złoży te rozmaite brzmienia w całość, w jakiś taki nowy sposób, tworzy dodatkową jakość. Szalenie to lubię. To jest absolutnie moje flow, więc ten rodzaj podcastowania też staram się opowiedzieć.
A o czym mówisz w swoich podcastach?
Obserwuję rzeczywistość i mówię o tym, że tu jest pięknie, tam jest ciekawie, albo zachęcam do tego, żeby zmienić punkt widzenia na coś, co się wydarza, czasami na to, jakie mamy poranki, a czasami na to, jaka jest nasza linia genetyczna. No naprawdę jest to coś, co tworzę z takiej wewnętrznej impresji, która pojawia się każdego dnia.
Mam wrażenie, że Wschód Kultury to jest właśnie taka próba nie tylko popatrzenia na to, co się dzieje, ale też próba takiego kroku do przodu.
Niektórzy, myśląc chociażby o podcastowaniu, o dźwięku, o koncertowaniu, obawiają się przyszłości, bo sztuczna inteligencja. Ja uważam, że człowiek jest skonstruowany tak, że jest w stanie się dostosować. Mało tego, jest w stanie zrobić właśnie krok w jakąś stronę, której sztuczna inteligencja nie przewidzi, bo ona jest przelicznikiem zero-jedynkowym, a człowiek myśli nieprawdopodobnie dziwnie. I to jest coś, o czym chciałabym opowiadać we wszystkim, co robię, czyli w tej sztuce, którą tworzę przez dźwięk, przez literaturę, przez słowo, przez piosenki, bo także piszę piosenki i śpiewam, więc te utwory nie są tylko i wyłącznie podcastowe. I chciałabym, żeby ludzie też działali optymistycznie i nie zatrzymywali się dlatego, że gdzieś przeczytali, że już nie ma przyszłości dla sztuki. Jest. Mało tego, stworzymy nowe ścieżki do tego, żeby było piękniej.
Twoje oczy patrzą na drzewa, kora dębu ci świeci w tęczówce. Każdy liść nie od dziś szuka nieba, pęd do słońca mamy w naturze. Moje oczy patrzą na liście, Zieleń kładzie się cieniem w powiece. Mam w naturze ten stan oczywiście. Gdy jest dobrze na naszej planecie, gdy spokojnie, przejrzyście i czysto, to jest wszystko, a jednak nie wszystko. To jest dobrze, nie każdy to czuje, że w naturze się wszystko rymuje.